Witam na kanale Survival Podlaski. W dzisiejszym odcinku omówimy zawartość mojej apteczki pierwszej pomocy. Zapraszam do oglądania. Zawartość mojej apteczki znajduje się w puszce, w takiej oto puszce po perfumie Street. Po otworzeniu widzimy dwa paski z taśmy malarskiej. Po ich zdjęciu ukazuje się nam cała zawartość, w skład w której wchodzą bandaż uciskowy z dwoma zaczepami, gazy, maść do ust, tabletki na odporność, dwie fiolki po perfumie z wodą destylowaną, tabletki na ból głowy, tabletki z witaminą C, kolejne tabletki na ból głowy, tabletki przeciwbólowe, gaza namoczona alkoholem, herbatka przeciw grypie, herbatka od bólu brzucha oraz mdłości, multitool oraz zakrzywiona igła do zszywania ran. I to już tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do subskrybowania kanału oraz lajkowania i komentowania filmu. Cześć!